Samorządy kontra kryzys uchodźczy. Miasta wydają na wsparcie Ukraińców uciekających przed wojną dużo pieniędzy. Ile dokładnie? Tego jeszcze nie wiadomo.
Ciężko jest jednoznacznie określić w tej chwili, ile tak naprawdę w sumie będzie kosztowała miasto ta pomoc dotycząca uchodźców z Ukrainy. Wiemy o tym, że na ten cel z budżetu miasta została uruchomiona ta rezerwa Wydziału Zarządzania Kryzysowego, to milion siedemset tysięcy złotych. To decyzją prezydenta rzeczywiście jest kwota, która już jest na bieżąco wydatkowana, ale w tej chwili nie mamy podsumowania na przykład działań K Z G M-u czy M O P S-u, czyli również tych organów, które włączają się w tę akcję pomocową.
Miasta liczą na to, że część kosztów zwróci im rząd. Katowice na razie otrzymały od wojewody osiemdziesiąt cztery tysiące złotych. Tyle miasto miało wydać na pomoc tylko w pierwszym tygodniu po wybuchu wojny.
Pierwszą transzę rzeczywiście otrzymaliśmy. Musieliśmy takie pierwsze sprawozdanie przedstawić dotyczące właśnie tego, ilu osobom została udzielona pomoc.
Sytuacja wymaga od władz miast często bardzo niestandardowych działań.
Na przykład jak podliczyć osobę, która, a takie przypadki były, posłużę się prawdziwym, ma leki na padaczkę na dwa trzy dni i trzeba mu zapewnić specjalistę i to w trybie takim pilnym. Nie lekarza pierwszego kontaktu, tylko specjalistę. No jak to rozliczyć? No tutaj oczywiście akurat dzięki wspaniałej postawie jednego z lekarzy neurologów doszło do takiego spotkania wręcz natychmiast i skończyło się też tym, że ten człowiek nie tylko wyszedł od lekarza z lekami, ale <laughs> z mieszkaniem i z pracą. O, takie przypadki się też zdarzają.
Dzisiaj przegłosowano wsparcie dla gmin należących do Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii. sześć milionów złotych trafi do czterdziestu jeden gmin. Najwięcej otrzymają Katowice, ponad milion czterysta tysięcy złotych. Gliwice dostaną siedemset czterdzieści trzy tysiące złotych, a Sosnowiec sześćset trzydzieści trzy tysiące złotych. Taki podział środków opiera się tylko na przybliżonych danych.
To jest kwota szacunkowej liczby obywateli Ukrainy, którzy znaleźli schronienie w danym mieście czy gminie. No, wszyscy bazujemy wciąż na danych szacunkowych. Te oficjalne rejestry, można powiedzieć, że dopiero się tworzą, dlatego też najpierw pierwsza zaliczkowa transza, natomiast ta, ta pomoc będzie kontynuowana i będzie udzielona druga część tego wsparcia w kwocie czterech milionów, czterech milionów złotych.
To może być dopiero początek wydatków i problemów związanych z przyjęciem dużej liczby uchodźców. Dlatego już pojawiają się zapowiedzi, że miasta z powodu kryzysu mogą zacząć rezygnować z niektórych inwestycji.